Pierdolona chińszczyzna, no działaj złomie. Chyba jest okej. Witajcie internauci, z tej strony... W zasadzie i tak nieważne kto. Ważne jest to, że ta transmisja jest niechroniona, więc pewno już was namierzyli i jedzie w waszą stronę banda uzbrojonych boosterów, żeby was sprzątnąć. Mną się nie przejmujcie, ja i moje gniazdo jesteśmy całkowicie chronieni. Aczkolwiek wy musicie działać szybko, ale też ostrożnie. Pokażę wam dzisiaj, jak tworzyć postać do Cyberpunka!
Tworzenie postaci do cyberpunka należy zacząć od skopiowania karty postaci znajdującej się na tyle podręcznika. W opisie poniżej znajdziecie link do sieciowej bazy danych, w której można na swój dysk pobrać kopię takiej karty. Polska wersja podręcznika jest nieco chaotycznie napisana, co utrudnia nieco nawigację po niej. Wątpię, by to była osobista wina pana Mike'a Pondsmitha. Jest on wykładowcą na uniwersytecie, a to wymaga nieco więcej oleju w głowie niż bycie przeciętnym magistrem lub nauczycielem W F-u w podstawówce. Może to być wina niechlujności ze strony ludzi zatrudnionych w Copernicus Corporation w latach dziewięćdziesiątych. Ale ja ich zachowania nie będę oceniał, gdyż jestem dyslektykiem i sam często robię błędy w choćby tytułach własnych filmów. Mimo wszystko ktoś, kto zajmuje się edytorstwem, powinien wiedzieć, jak robić w literki i nie popełniać niektórych błędów. Jest parę sposobów generowania postaci w klasycznym cyberpunku. Od staromodnych, w których rzuca się na statystyki kością, do bardziej aktualnych, gdzie gracz samemu sobie ustala, w czym chce być lepszy, a w czym gorszy. Ja lubię mieć kontrolę nad tym, jak będzie ukształtowana moja postać, więc zaprezentuję Wam nielosowy sposób tworzenia waszego cyberśmiecia. Korzystanie z puli punktów nazywa się tutaj kinowym sposobem tworzenia swojego cybera. pięćdziesiąt punktów na statystyki charakteryzuje postać przeciętną. Podręcznik pozwala jeszcze wybrać pulę sześćdziesięciu punktów dla podrzędnej postaci wspomagającej, siedemdziesiąt punktów dla znaczącej postaci wspomagającej, siedemdziesiąt pięć dla podrzędnego bohatera i osiemdziesiąt dla znaczącego bohatera. Nazwijmy więc naszego boostera Rocket i zaczynamy. Jak już mówiłem, będziemy tworzyć postać przeciętną. Używamy więc pulę pięćdziesięciu punktów do tworzenia tej postaci. System Cyberpunk dwa tysiące dwadzieścia korzysta z mechaniki Inter-lock. Zawiera ona dziewięć podstawowych statystyk: inteligencję, refleks, zdolności techniczne, Opanowanie, atrakcyjność, szczęście, szybkość, budowę ciała i empatię. Po podzieleniu daje to graczom po sześć w każdej z dziewięciu statystyk. Dodając i odejmując punkty należy pamiętać, że żadna ze statystyk nie może zejść poniżej wartości dwa, ani wybić się powyżej wartości dziesięć. Statystyki drugorzędne, takie jak bieg, skok i udźwig, wylicza się osobno. Bieg wynosi szybkość razy trzy. Skok to bieg podzielony przez cztery. Udźwig to budowa ciała razy dziesięć. Spokojnie, dalej już nie będzie aż tak skomplikowanej matematyki, więc proszę się nie martwić. Teraz należy wybrać profesję bohatera, którym będziemy się kierować. Wybór jest ten o tyle ważny, bo od profesji będzie zależeć, jakie umiejętności początkowe będziemy mogli rozwijać. Ja dla Rocketa wybiorę profesję solo, co daje mi dostęp do umiejętności specjalnej zmysł walki i dziewięciu umiejętności podstawowych, takich jak broń ręczna, karabiny, pistolety, pistolety maszynowe, skradanie się, spostrzegawczość, walka wręcz, wysportowanie i znajomość broni. W sumie jest to dziesięć umiejętności, na które należy rozdać czterdzieści punktów. Minimalna ilość umiejętności wynosi zero, a maksymalna dziesięć. Punkty wolne. Każdy gracz posiada pewną pulę punktów wolnych. Liczy się je sumując refleks i inteligencję naszego bohatera. Nie można ich wydawać na statystyki związane z profesją. Tak więc my nadamy mu przeszukiwanie baz danych, by nie był aż tak totalnym retardem, kiedy stanie naprzeciw jakiegoś terminalu. Śledzenie na pięć, no bo przecież w zatłoczonych uliczkach nie można dopuścić, by cel naszego solo gdzieś zniknął. Dodamy mu też pierwszą pomoc na poziomie pięć, no bo przecież prawdziwy twardziel musi sam umieć o siebie zadbać. Człowieczeństwo wylicza się w ten sposób, że mnoży się razy dziesięć empatię naszego bohatera. Modyfikator z budowy ciała naszego bohatera będzie wynosić minus dwa, tak więc każda rana, która w niego wejdzie, będzie redukowana o dwa do minimum jeden. Inicjatywa naszego bohatera wynosi tyle, ile refleks. Jednakże jesteśmy solo i posiadamy zmysł walki na poziomie osiem, nasza inicjatywa wynosi osiemnaście. Podobnie spostrzegawczość nie wynosi tylko i wyłącznie cztery, ale też dodaje się do niej zmysł walki, co w naszym wypadku daje spostrzegawczości dwanaście. Na odwrocie karty znajduje się coś, co się nazywa motywację, styl lub ważne wydarzenia w życiu. Można je wypełnić samemu. Ta część nie wydaje mi się obowiązkowa, ale mimo wszystko wypełnienie jej sprawia trochę przyjemności. Jeśli chodzi o ważne wydarzenia w życiu, nasza postać powinna rzucać za każde wydarzenie od szesnastego roku życia. Najmłodsza postać, jaką możemy mieć, może mieć lat piętnaście, Wtedy nie rzuca oficjalnie za żadne wydarzenia z jej życia. Jeśli postać ma rok szesnasty, wykonuje pierwszy rzut. I z każdym kolejnym rokiem nasza postać powinna wykonać taki rzut. Majętność Rocketa zależna jest od wysokości zmysłu walki, czyli tego, jak zaawansowanym solo jest. Sprawdzamy to na odpowiedniej stronie. Wynika z tego, że Rocket na początek posiada siedem tysięcy euro-dolarów, nazywanych inaczej eurobucksami. Dochodzimy tutaj do najtrudniejszej części, inaczej szału zakupów. Skuteczność naszego cyberpunka w zasadzie opiera się na wykorzystaniu sprzętu, który posiada. To zakupy właśnie zajmą graczom najwięcej czasu. Od razu ustalmy parę podstawowych zasad. Ekwipunek początkowy, taki jak składane łóżko, podstawowe ubranie, magnetofon i bezcenna kolekcja kaset ze swoimi ulubionymi zespołami nie może zostać odsprzedana. Tylko Netrunner zaczyna z podstawowym cyberdekiem. Poza tym każdy posiada pistolet startowy Budget Arms C trzynaście z ośmioma pociskami w magazynku. Sprzęt podstawowy jest nie do odsprzedania, więc proszę nie kombinować. Kolejną zasadą jest to, że pistolety nie strzelają na powietrze. By strzelać, potrzebna jest amunicja, którą trzeba kupić. Nie znalazłem cen magazynków i pojemników na amunicję, ale załóżmy, że niezależnie od broni koszt magazynka wynosi dziesięć euro dolarów. I za niego też trzeba zapłacić. Następnym krokiem są cyborgizacje. Zakupienie każdej cyborgizacji odejmuje nam pewną losową ilość człowieczeństwa. W sytuacji, kiedy ktoś chce stworzyć kartę postaci zanim przyjdzie na sesję, nie musi rzucać za każdą utratę człowieczeństwa. Kiedy wmontowywujesz w siebie przedmiot, który zabiera ci dwa ka sześć człowieczeństwa, uśrednij średni wynik, tak więc tracisz siedem punktów. Przekroczenie ilości człowieczeństwa poprzez nadmierne cyborgizowanie oznacza utratę kontroli nad własną postacią i zapewne śmierć ze strony psychoskładu, jeszcze zanim rozpocznie się gra. Jeśli postanowisz sobie wyciąć jakiś organ, na przykład by zrobić miejsce na jakąś super cyborgizację, lub odetniesz kończynę, bo nylon i stal jest dla ciebie bardziej atrakcyjne niż kości i skóra, możesz przechować swój wycięty kawałek ciała w lodówce bezpiecznie za dwieście euro dolarów lub sprzedać niepotrzebną już część w banku organów. Jako że twoje organy na początku gry mają doskonały stan, za rękę wyciągniesz tysiąc eurokredytów, za nogę tysiąc dwieście eurokredytów, za serce lub płuca tysiąc czterysta eurokredytów, wątroby albo nerkę czterysta eurokredytów, a oczy tysiąc sześćset eurokredytów. Inne organy jak skóra i tym podobne chodzą pomiędzy czterysta eurokredytów a sześćset eurokredytów. Ty będziesz mieć cenne eurokredyty, a jakiś bogaty dupek na drugim końcu stanu będzie mieć świeżutkie organy tylko dla siebie. Kurczę, wydaje się, że jest tutaj tyle fajnych rzeczy, że aż trudno wybrać.
Pomimo tego, że sprzedałeś wszystkie swoje organy, nadal brakuje ci kasy. Kiedy stwierdzisz, że nadal ci mało cennych pieniążków, by zbudować swojego wyśnionego cyborga, zawsze możesz zaciągnąć kredyt dziesięciu tysięcy u jakiejś dowolnej korporacji. Zapewne takiej, którą wskaże ci twój narrator. Co oznacza, że teraz jesteś już jej pionkiem i szanse, że się kiedykolwiek wykupisz, są równe zeru. Twój wybór. No to teraz jesteś w zasadzie gotowy, by chodzić ulicami Night City. Miłej zabawy! I uważaj, w następnym odcinku zajmiemy się surfowaniem po internecie. Bez odbioru.